Hej i witajcie po raz kolejny w Binding of Isaac. Czyli jedziemy po jeszcze raz wyzwanie ze z tym, z randomowym. W sumie nie norm, raczej normala. Dostałem normalnego Isaaca. Wciskając norm randoma, no to ha. Dużej różnicy mi to nie dało. Pomiędzy wcześniejszymi postaciami a tym. Pomiędzy challenge'ami a tym, a normalem. Skoro od razu pierwszy, skoro dało mi teraz tego. No ale w sumie zagrałem sobie Kane'em, zagrałem sobie tą Margaret. Jak jej tam. Czy Magdalena? Coś na M, na pewno wiem. Wiem, że na M. Ale jak? To już nawet nie wiem. No, bądźcie tak mili i umierajcie trochę. Dziękuję. Dobra. Kurde, ostatnio dostałem kopyto i teraz też dostaję kopyto. Randomowo zwiększające rozmiar tego. A mi się wydawało, że zawsze pierwszy treasure room jest bez żadnego kluczyka, a teraz już jest kluczyk. No cóż. Jak oni mogą wydawać tak, tak straszne dźwięki, jak oni nawet mają ten uśmieszek na twarzy. Bomby. Ci już inna kwestia. Oni nawet oczu nie mają. I to jest straszne. Dwa treasure roomy. What the hell? Um. Różoniec. Czuję się pobłogosławiony. Czemu dwa treasure roomy są? Hmm. Odejdź, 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 odejdź. Zostań tam, gdzie jesteś. Dobra. Ten... Nie. Nie idź do góry, nie idź do góry, nie idź do góry. Uff. Poszedł do góry, no ale udało mi się wcześniej wywinąć tutaj te. A, no pięknie. Cudnie. <clears throat> O. Dobra. Idę do treasure roomu. Ale dwa od razu na pierwszym piętrze ten... Basement X L. Hmm. Dziękuję. A no tak, bo to jest klątwa. Jak teraz zostanę, to od razu zostanę zmieniony w diabła. Ech. Tak sobie teraz przypomniałem, co to był za przedmiot. E, nie, nie, nie. No pięknie. Ej, ja i moje szczęście, którego nie mam. Moje postacie nie mają szczęścia, ja nie mam szczęścia, nic nie ma szczęścia. O umiejętnościach to nawet nie wspominam. Daj coś. Pieniądze. Na ka... kaszankę mi pieniądze. dziewięć monet, jakby to było piętnaście, to tak. A to jest tylko dziewięć. Chciwość. Tak nie. Też? I wy? No. Umrzyjcie proszę. Grzecznie. Pięknie. Ech. A. Hmm. Tutaj. Nie. Tutaj raczej nie. Ale tutaj może być. Nie. <sighs> Cudnie. Po prostu bajecznie.
Bajecznie. Po prostu bajecznie. Mówię wam. Bardziej bajecznie już nie mogło być. Mam raz, dwa miejsca, gdzie mogłoby być ten. Trzy. <clears throat> No i serio. Maszyna do trinketów. Naprawdę. Dobra, trzy. Niech będzie. Teraz zostało mi dwa miejsca, gdzie może być secret room, ale w secret roomie pewnie będą monety maksymalnie. Więc... O. Byłoby za pięknie, jakby było, żeby było jakiś tam przedmiot albo coś. Albo życie. Ale nie. Musi być to. A, w sklepie mogę zerknąć. I albo mogę zaryzykować ze z tym, z tabletką, albo... A, health down, no... No idealnie. Błogosławiony, ale jednak pechowy. Czemu ten mały jest zielony? Czemu od razu daje mu się trafiać kilka razy? Wiecie co? Zdechnijcie wy wszyscy. Zdechnijcie tak. Tak dla mnie. Potem jeszcze będę musiał się bawić z, z uciekaniem przed tym małym. Jakby ktoś nie zapomniał o tym maluteńkim, fajnym szczególiku. Oczywiście mały się szybko odbija ze wszystkich, z, z każdej mojej łzy. I może się odbić tak, że mnie po prostu dorwie. I teraz dopiero zauważyłem, że jest drugi boss room. Dwa razy po dwa, dobrze. Jezusie Nazareński.
Nie, no kurde, musiałeś, musiałeś iść do samego końca, nie? Ty łajzo. Ty robalu, ty. W sumie on jest nim, no ale to nie zmienia faktu. Rozwaliłem część. <sighs> Tu, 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 tu. Jednak... Jednak randomowo w co niektórych tych jego odchodach można znaleźć przedmioty. Magia. Ja byłem święcie przekonany, że nie, no ale... Nagle się pojawiło pół serca. Kurde, najpierw stracić serce, a teraz jeszcze zyskać serce. Ciekawe, co tutaj dostanę. Świetnie. <clears throat> Teraz to już nie wiem, czy być na siebie wściekłym, czy <clears throat> odpuścić sobie. No nie, no serio. I co ja mogę zrobić? Co, co ja mogę zrobić w takiej sytuacji? Jak jest jedna kurde droga, dwa głąbowate kurde skoczki i cholerne muchy. Co ja mogę zrobić? Nic nie mogę zrobić, bo kurde tak się gówno wygenerowało, no. Czasami to ten generator to mnie tak denerwuje. Wygeneruje pla... Nie mógł przestrzelić, nie, on musiał trafić idealnie. Moją rezygnację po prostu aż słychać w głosie. Co do tego, co tu się dzieje. Czemu? Jeszcze oczywiście tabletka health down, nie? Nie mogło dać innej, tylko od razu akurat tą, co najbardziej bym nie chciał. Serio. <clears throat> Kurde. <clears throat> <clears throat> Aż mi się głos łamie. Pięknie. Cudnie. Wręcz genialnie. Jak ja lubię te, by to tak nazwać, z mostem plansze. Raczej pokoje z plansz, z takimi mostami. To to masz jeden most, prosta linia i pełno przeciwników, którzy mogą wystarczy, że podskoczą i już są koło ciebie. Sikam krwią. Zasięg do niczego. A, no pie... no cudnie. Ech. Mm. trzynaście. Jak w sklepie będzie grid, to się chyba normalnie zastrzelę. Nie był. Na litość, co się dzieje. Żeby gra stwierdziła, że jestem już w wystarczająco fatalnej sytuacji. Żeby mi jeszcze grida dawać. Ten pocieszna twarz. Chłopie. My jesteśmy w kiepskiej sytuacji. Ty masz półtorej życia i jednego i pół Spirit Healtha. A przed nami boss. A ty się uśmiechasz od ucha do ucha jak ten głupi na ser. Aha, jeszcze to jest taki typ bossa. Pięknie. Co za gówno. Aha, to były dwie rzeczy w sobie. Ja myślałem, że to jakiś nowy typ serca się pojawił. Nie, no i oczywiście musiałem wpaść we w ten. Ja to jestem... Tory, ja pierdzielę.
Co ja zrobiłem? Nie, no już po prostu sięgam dna. Ja po prostu sięgam dna. Zabić bossa, nie wziąć przedmiotu. Zabić bossa, nie wziąć przedmiotu. Dobra. Wystarczająco dużo Isaaca na, na dzisiaj. Ja się widzę z wami w kolejnym odcinku. Na razie i bye.